Jak to się nazywa?
Co?
Galeria, tak?
No w galerii, na stronie Dawnej Koluszki.
Dobrze.
Ten, popraw sobie włosy trochę, bo masz takie.
Jakie mam? Już.
Dobra.
Na stronie, nie, w serwisie internetowym.
Dzień dobry Państwu. Nie, na stronie internetowej Dawne Koluszki można oglądać wiele zdjęć z różnych epok.
Także, to będzie także.
Można, nie,
Bo ja zdam, że witam na stronie, a tutaj dam na każdej kategorii prawie będzie film.
Nie, bo to jest, co ty? O pocztówkach opowiedzieć, bo jakby kiedyś coś się zmieniło.
Ale tam trzeba w niektórych dać właśnie.
To u góry dajesz opis, co tam jest.
Żeby pokazać.
Tam jest miejsce. Nie.
W pamiątkach, że pamiątki.
Co ty? Co ty? Kurna, nie ma co.
Nie, ze dwa czy trzy trzeba dać.
No to, że na stronie Dawne Koluszki znajdują się.
Czekaj. Cicho. Na stronie Dawne Koluszki, zaraz, w podstronie, w czym?
Nie, znajduje się wiele galerii tam z różnych epok, między innymi Najstarsze.
Dobrze. Nie, dobrze. Cicho już. Na stronie Dawne Koluszki znajduje się galeria, w której możecie Państwo obejrzeć kartki pocztowe z koluszkami. Na przykład takie jak te, przedstawiające stację Koluszki. Pochodzą one z początku XX wieku i wszystko jest w dobrej jakości zaprezentowane. Możecie sobie Państwo obejrzeć w domu całą kolekcję. Znajdują się także widoki dawnych Koluszek. Też to jest okres akurat tutaj pierwszej wojny światowej. No, trudno czasami znaleźć te miejsca, bo miasto się bardzo szybko zmieniało. Ciekawa jest także pisownia napisu nazwy Koluszki. Raz jest napisane Koliuski, raz Kolius, SCH, Koluszki. To akurat wydawali Niemcy, mieli problem z taką nazwą. Tutaj proszę, też ciekawostka. Znajdują się też tutaj widoki z okresu I wojny światowej, na przykład kościół i wnętrze kościoła dla żołnierzy, który był w Koluszkach w tym czasie. Ciekawostką jest także fotografia pokazująca most kolejowy zrekonstruowany przez pionierów niemieckich, bo został zburzony w czasie działań wojennych. Kolejną ciekawą sprawą są także pieczęcie, które znajdują się na kartach pocztowych. Tutaj na przykład jest austro-węgierski, pieczęć austro-węgierskiego pociągu.
Pociągu. Tutaj jest jeszcze mnóstwo ciekawostek, na przykład z okresu I wojny światowej pieczęć z godłem pruskim, Bahnhof Koluszki. Czy na przykład tutaj też z okresu okupacji niemieckiej 1914-18, także ciekawa pieczęć z napisem Koliuski, właśnie też jako pieczęć listowa. Także warto naprawdę dokładnie przeglądać zgromadzoną galerię. Ciekawostką są także fotografie z okresu II Rzeczypospolitej, na przykład taka reprodukcja tutaj ukazująca w dobrej jakości stację Koluszki. No, to była dosyć popularna reprodukcja. Te, które są w internecie, są bardzo zniszczone. Tutaj nie ma rys, jest to z dobrego negatywu wykonane, czy tutaj też bez obiegu pocztowego pocztówka przedstawiająca Koluszki. I ciekawa sprawa, wybory do Senatu w Koluszkach w 1930 roku. Widać tutaj przekrój taki społeczny ówczesnych Koluszek. Są kolejarze, są urzędnicy. Tutaj na przykład też ciekawy stempel, ale to tutaj na wcześniejszym okresie, z 1913 roku. Oczywiście jest znaczek pocztowy z carem i pieczęć w języku rosyjskim, bo Koluszki były w zaborze rosyjskim od 1815 roku. I właśnie można to obejrzeć, tylko trzeba dobrze poszukać. No i okres niestety okupacji niemieckiej i tutaj Koluszki na znaczku z Adolfem Hitlerem. Oczywiście nie mogę pokazać całości kolekcji, bo by to zajęło bardzo dużo czasu. Są także kartki pocztowe i te współczesne, te, które wyszły, no i te z okresu PRL-u i z okresu już późniejszego. Co ciekawe, nawet na tych kartach pocztowych z lat 90. czasami trudno znaleźć miejsca sfotografowane. Znajdują się także na stronie internetowej znaczki, ale to już w pamiątkach. Znaczki na przykład tutaj też znaczek z carem i pieczęć cyrylicą Koluszki. Są także pamiątki i kartki związane z kolejnictwem w Koluszkach.
Tutaj jest pamiątkowa na przykład koperta wydana z okazji kolejnej rocznicy powstania drogi żelaznej warszawsko-wiedeńskiej i ładna pieczęć z inżynierem Wysockim, twórcą drogi żelaznej warszawsko-wiedeńskiej. I ciekawostka tutaj, zrekonstruowany parowóz, lokomotywa Cockerill, to była rekonstrukcja stworzona w Zurichu. Takie oto właśnie belgijskie lokomotywy były pierwszymi na szlaku trasy warszawsko-wiedeńskiej. Wtedy jeszcze nie istniała stacja kolejowa w Koluszkach. Był tylko przystanek w Rogowie. To był najbliższy. Koluszki dopiero zaczęły potem odgrywać większą rolę. I ciekawe właśnie fotografie z okresu lat 70. i 80. Dawna architektura Koluszek, tych pierwszych Koluszek, drewniane domki. Tutaj właśnie widać. Niektóre, czy nawet większość już nie istnieje. Tu jest na przykład ulica Partyzantów. Kilka lat temu został zburzony na przykład ten budynek na zakręcie. To jest w okolicy restauracji Zachęta. Tutaj taka poczekalnia, powiedzmy, dworcowa i młyn na przykład w Koluszkach, który uległ dużej przebudowie właśnie na przełomie lat. I ulica Piotrkowska w zasadzie z rowami, a nawet można powiedzieć <laughs> rynsztokami. Tutaj też.
Brzezińska.
A jak co powiedziałem?
Piotrkowska.
Aha. I to co teraz powiedzieć?
No to przebitkę dasz na ten. Przebitki tam przecież można dawać na zdjęcia. Na cały ekran, nie?
Dobra. No jest także ulica Brzezińska z wielkimi rowami i kładkami, prawie jak jakaś rzeczka. Tutaj to jest, o, to są okolice Urzędu Miejskiego i ulicy bodaj Staszica w Koluszkach. Także serdecznie zapraszam do oglądania widokówek i ciekawostek związanych z Koluszkami na stronie internetowej. Znajduje się tam także mnóstwo innych ciekawych rzeczy. Dobra, zapauzuj. Teraz jeszcze powiem coś o książkach. Ty nie widzisz stołu, nie?
Nie.
To dobrze. Zapauzuj. Teraz daj jeszcze książkę.